O, słyszymy? Słyszymy?
Nie, ręce później, poczekaj. Dzień dobry. Nazywam się Sebastian Przybylski, reprezentuję agencję I. To mój profil. To moje ręce. I bardzo chciałbym zagrać w reklamie. Ha. Y, czy dobrze, ale za, zanim odpowiesz, zanim odpowiesz, czy dobrze, przedstawię mojego kolej, naszego kolejnego gościa.
Ładnie się przedstawił?
Paweł Koseski zgarnął wiele, wiele, wiele reklam w tej
Witamy.
Miło mi, dzień dobry.
branży. Po prostu wyjadacz, wyjadacz. Paweł, czy dobrze to zrobiłem, czy źle, czy fatalnie, czy...
Ja bym nie mówił tego, że chciałbym zagrać w reklamie.
Aha.
Na dzień dobry byłbym spalony.
Mhm.
Na dzień dobry spaliłem, więc...
Ale to dobre pytanie teraz mi się utworzyło w mojej małej, raczkującej główce. E, czego nie mówić najlepiej na castingu? Albo co mówić, żeby zrobić dobre wrażenie?
Hmm. Pamiętam taką scenkę w ubiegłym roku na castingu, jak pewna dziewczyna powiedziała, że jestem fajna.
O.
No i to troszkę ją tak odstawiło, tak? No i już ta pani reżyser już na nią patrzyła troszkę inaczej. No.
Czyli naj-, najlepiej słuchać po prostu poleceń reżysera i, i jakoś tak specjalnie się nie wybijać przed szereg?
Dokładnie tak. Nie, być sobą, być sobą, być na luzie, słuchać poleceń reżysera i robić po prostu swoje. No. Jak są do zagrania uczucia, to jak najbardziej zagrać to z uczuciem, z emocją, tak, no. I wtedy to jest szansa.
Czyli żadnego, że jestem fajny, żadnego, że chciałbym zagrać w reklamie, naturalnie, z uczuciem.
Mhm.
Yy, Okej, to już będę wiedzieć.
Ja już wiem, że byłabym na castingu spalona, jeśli chodzi o grę e, uczuć, bo za każdym...
Nie potrafisz okazywać uczuć.
Wiesz co, ja potrafię okazać jedno uczucie, śmiech. E, za każdym razem, jak ktoś każe mi płakać, śmiać się, być zła, być zdenerwowana, być rozżalona, to zawsze się śmieję. Także jestem spalona. E, dzień dobry, mam na imię Monika, mogę zagrać w castingach, gdzie liczy się śmiech. <laughs>
Właśnie, właśnie. Yy, słuchaj, tak pogrzebaliśmy trochę na twój temat, Pawle, yy, i wygrzebaliśmy coś takiego, że ty kiedyś, nie zgadną państwo, ściągałeś długi.
O.
Jak to się stało? I on, wyrzućmy go stąd, słuchaj.
Ale zobacz, jak spojrzał.
Jak spojrzał. Czy to prawda?
Uważaj, bo coś ściągnie z ciebie.
Ściągałeś rzeczywiście długi?
<laughs>
Tak, to był mój zawód, robiłem to kilka lat.
Generalnie to były spółki, to były firmy, no, żadnych jakichś takich ruchów, yy, prawda?
Aha.
<laughs>
No dobrze, ale to marzyłeś o byciu aktorem od zawsze. W ogóle pierwsze pytanie, czy ty jesteś aktorem? Czy możemy nazwać cię aktorem?
Yy, Jeśli jestem na planie, tak się do mnie zwracają, jeśli gram w reklamie, jestem jako aktor, tak?
Czyli nie tylko grywasz w reklamach, ale również bywasz na planach filmowych.
Na planach filmowych dostaję tak, teraz już po dwuletnim, dwuletniej praktyce, tak, dostaję jakieś tam role w, w filmach, w różnych produkcjach, czy to są filmy wojenne, czy to są jakieś kostiumowe, które bardzo, bardzo, bardzo lubię. Czy trzeba zatańczyć, czy mam być żołnierzem, latać z karabinem, czy nie, nie ma problemu.
Na planach filmowych mam nadzieję, że nie łączy swoich y, dwóch profesji, czyli ściąganie długów i aktorstwa. Słuchaj.
Nie, ale przydają się umiejętności, które kiedyś nabyłem, tak? Czy tak na przykład jak bardzo cenna jest jazda na konno, czy walki, umiejętności walk wschodu na przykład, które też w dwóch scenkach były wzięte, no więc to się przydaje.
O. Czyli to ty już w wielu, wielu produkcjach zagrałeś. A powiedz swoją taką najciekawszą bądź najśmieszniejszą y, y, jakąś scenkę właśnie z tego, tego całego planu filmowego, bo to jest, to jest bardzo ciekawe.
Um,
Za dużo ich było.
Pamiętam jak... <laughs>
Zanim sobie to przypomnij, słuchaj.
Nie no, było ich troszkę, natomiast jak na pewnym planie byłem w mundurze policjanta i naturalnie no, byłem głodny, poszedłem po kebab. <laughs> Ten, pamiętam jak ten Turek stanął na baczność przede mną i dostałem podwójną porcję, no więc śmiał się, mówi dla panów policjantów, mówi tak, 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 polski.
Ale byłeś polskim policjantem?
Druga scenka na przykład jak był, było zwierzę, był osioł na planie i w pewnym momencie było hasło akcja.
Mhm.
Osioł zaczął wydawać swoje dźwięki, tak? Nie wiem do kogo, ale <laughs> było to zabawne, po prostu po ujęciu piętnaście minut czekaliśmy, jak się osioł uspokoi.
Tak robią osły chyba.
<laughs>
Mhm.
Mam pomysł, Sebastian. Fajnie to zaintonowałeś.
Ja już jestem słoniem i teraz będę osłem, dzięki.
Nie jesteś słoniem, będziesz osłem. Ale tu mi się nasuwa pytanie, trudna gra ze zwierzątkami. One chyba muszą być nieźle wytresowa- wytresowane, prawda?
Byłem na planie z kurami.
Z kurami?
Z kurami! Jak da się wytresować
Znaczy wcześnie rano, tak?
Eee...
kury?
<laughs> Słuchajcie.
Ale poczekaj, bo to jest dobry temat. Z kurami.
Z kurami.
Ja rozumiem wytresować psa, kota, ewentualnie papugę.
Słonia.
No słonia
Po wczorajszym.
Tak, tak.
Przybylskiego. Ale, ale kury? One są wytresowane, czy faktycznie trzeba za nimi biegać?
Eee... Słuchajcie, jak robiłem taki, przyklęknąłem, zrobiłem taki ruch, ona wskakiwała na kolano, bądź siadała mi na, na bucie. Na bucie mi siadała i ona, one miały swoje imiona.
Były tam w różnych barwach, różnych kolorach, nie wiem, nie znam się na tym, ale były wytresowane i, i treserka, która chodziła e, po planie, wołała ich normalnie po imieniu. <laughs> No i po prostu jak przedszkolaki wykonywały jej polecenia.
Jest to szokujące, słuchaj, kury, kury tresowane kury.
No dobrze, ale skąd w ogóle wziął się u ciebie pomysł, bo jak wcześniej zaznaczył Sebastian, byłeś tak zwanym windykatorem.
Tak,
Dobrze mówię.
To nie ma nic wspólnego z aktorstwem, nawet się nie rymuje, słuchaj.
E, no właśnie, to, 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 słuchaj, nie taka, nie taka, tylko jakaś niesamowita przepaść między tymi dwoma zawodami. Skąd to w ogóle się wzięło?
przepaść, ale
Miał parcie na szkło, mówię ci.
tak.
Mm.
<laughs> I
<laughs>
Trafiłem!
postanowiłem po prostu zaistnieć, jak zobaczyłem mojego kolegę trzy lata temu w telewizji, w pewnej stacji i on był policjantem, a dziś jest na deskach teatru. Po prostu mnie to, mną to tak zainspirowało, że powiedziałem, czemu nie, muszę spróbować. A praca jako specjalista do spraw windykacji dała mi to, że mam bagaż takich doświadczeń, rozmów, negocjacji, grania różnych ról, prawda? No, co dalej z tym idzie? Granie twarzą, uczuciami, emocjami i, i znalazłem ogłoszenie w internecie bądź w gazecie właśnie moich e, przedmówców, moich przyjaciół znakomitych, e, Norberta i Sylwię. I zgłosiłem się do nich. Pojechałem, pamiętam, z samochodu do nich dzwoniłem. Mówię, słuchajcie, e, ja dzwonię tam w sprawie ogłoszenia, chciałbym... E, I wtedy Norbert mówi, przyjedź. Po prostu przyjedź do nas. No i ja taki lekko e, <laughs> taki zmiksowany, bo mówię, agencja aktorska, przekraczam bramę wytwórni i mówię,
Nowy świat,
Czyli wielki
nowy
nowe
świat, słuchaj.
świat, wielki świat w ogóle.
furtki.
<laughs> Znałem tylko z, z tej strony telewizora. E, I przyszedłem taki nieśmiały, jak myślałem, że już się tremy pozbyłem, ale jednak troszkę mam jeszcze. E, I zrobili mi sesję zdjęciową. Udałem się na chyba pięć czy siedem castingów i się zaczęło. Wygrałem pierwszą reklamę, po chwili druga, później propozycja do filmu, jakiś epizod, później trzecia, czwarta. Jutro nagrywam ósmą reklamę akurat z moim, dla moich przyjaciół, z moimi przyjaciółmi, no są bardzo moim, moi bliscy oni, tak? To są moi, moi bliskie osoby, z którymi na wszystkie tematy rozmawiamy.
Czy ty jesteś tym e, panem nieśmiałym, o którym wspomniał Norbert chyba, tak?
O właśnie.
Tak mówił. <laughs>
Tak, bo zadaliśmy, zadaliśmy Norbertowi pytanie, czy jeśli ktoś jest niesmiał, nieśmiały, czy to automatycznie zamyka tę telewizyjną furtkę.
Tak, mówi pan nieśmiały, który...
I ty chyba jesteś dowodem na to, że, że
Nie zamyka.
Że nie.
cuda się zdarzają.
Cud, tak, tak, cuda się zdarzają. E, warto tam iść i, mm, i warto się przełamać, tak? I oni mi dali bardzo dużą e, szansę. Nie wiedziałem, że tam się odnajdę w ogóle, ale dało się.
No dobrze, ale skoro ty należałeś do tej grupy tych, do grupy tych nieśmiałych, pamiętasz swój pierwszy casting, a raczej ten stres, który cię ogarnął?
Co to było?
To było bicie serca, jak, jak dzwon po prostu.
Mhm.
Ja czułem, mi chyba trema przeszła po dwudziestym siódmym castingu.
Ale jak dokładnie wiesz, dwudziesty siódmy akurat. <laughs>
Ale pamiętasz, co dokładnie działo się na castingu?
Pamięć do liczby.
Jakby nie mówmy, czego dotyczył casting, czy
Miałeś coś do zagrania?
Miałem, miałem rolę mówioną i nie mogłem wypowiedzieć słowa, bo y, moje bicie serca zatykało mnie po prostu. Y, krtań i w ogóle nic, w ogóle wysłowić się nie mogłem, nic.
wchodziłeś indywidualnie, czy z jakąś grupą na ten casting?
Była grupa, y, najpierw to był wielki stres, bo było trzy osoby z panią reżyser i chyba z, z dziesięć osób y, tak z korytarza, z castingu.
Paraliżuje.
I po prostu białe światła i mówię dziękuję, już, już zagrałem.
Co ja tu robię?
<laughs> Co ja tu robię w ogóle?
Ale patrz, jest taki o, ogromny sukces wewnętrzny dla osoby, która tak naprawdę była niesamowicie nieśmiała, do osoby, która bez problemu siedzi u nas na kanapie, na żywo, e, rozmawia normalnie, gdzie, gdzie wcześniej nie mogła powiedzieć słowa przed kamerą, gdzie to było tylko nagrywane na, na taśmę na przykład. Czyli to jest coś niesamowitego, czyli jest taka, ta, jakaś taka szkoła życia.
Mhm.
Tak, i ta szkoła życia pomogła mi na przykład jak e, już powiedzmy po pół roku bycia na castingach e, dało mi, że mógłbym odgrywać na przykład w przeciągu, tak jak pani reżyser mówi, że w ciągu piętnastu sekund mam odegrać trzy scenki. Dramat, komedia, yy, nie wiem, jakiś, jakiś tam histeria, no cokolwiek, tak? No więc przychodziło mi to błyskawicznie na zawołanie.
Mhm.
Widzisz, sam się teraz y, nasz rozmówca wkopał, bo jak tu mi Sebastian zaraz powie, że słuchajcie, mamy trzydzieści sekund do zakończenia spotkania, to dam ci piętnaście sekund, żebyś coś dla nas zagrał.
Panie wydawco.
Pomyślmy, pomyślmy
Nie,
Nie,
o tym.
proszę.
ja myślę, że tutaj nie warto, nie warto stresować, gdzie jest milion pytań do, do zadania.
Ale to na koniec, słuchaj.
Ale co, do, ale ach, ma zagrać, tak?
Damy mu jakoś takie, żeby, żeby coś zagrał. Pomyślimy, dobra, zobaczymy, zobaczymy jeszcze.
Zastanowimy się.
Milion pytań do zadania, twoja kolej?
Tak, wybiły, wybiłeś mnie z rytmu, no i co teraz?
Przepraszam, mogę ja zadać pytanie.
B- zadawaj.
Wiesz, ile ma lat? No właśnie.
Mm, czy panów pyta się o wiek?
E, panów chyba można.
Tak, my, my mówimy od razu.
Z tego, co tak...
No to pytam cię od razu, ile masz lat?
czterdzieści.
czterdzieści lat masz. Znaczy nie to, że moje zdziwienie, ale y, zauważcie, y, że ten facet młodo wygląda.
Naprawdę, dziwnie tak prawić komplement facetowi, ale czyli masz czterdzieści lat, jesteś w tej grupie tak naprawdę dużego zapotrzebowania, jeżeli chodzi o facetów.
trzydzieści. Tak, w dwóch przedziałach jest wiekowych trzydzieści pięć czterdzieści pięć.
Mhm. Mhm.
Mam pytanie, przypomniało mi się, oświeciło mnie.
Fajnie.
Eee, wracamy do tej windykacji, która jest taka intrygująca. Myślę, że zaprosi-, zap-, zaprosimy cię jeszcze do, e, do kolejnego programu.
Że ja się go boję, że coś zwindykuję, słuchaj.
Eee, nie kończyłeś żadnej szkoły aktorskiej.
Nie.
Mm, i nie czujesz, że czegoś ci brak? Jakiejś wiedzy?
Ja wiedzę zdobywam na przykład na, dla mnie jako y, takim warsztatem, takim, takim motorem, taką szkołą, to są plany właśnie filmowe, gdzie spędzam na nich, y, chodzę sobie jak najbardziej, dwunastogodzinne plany, gdzie wtedy podglądam sztukę aktorską i gram wśród wspaniałych aktorów i to jest po prostu dla mnie zaszczyt. Obserwuję ich, bo wielokrotnie byłem dublerem e, kilku aktorów i obserwowałem ich granie wszystkim, każdą częścią ciała, tak? Tak jak mi na przykład kiedyś mówił reżyser w pewnej reklamie, że nie grają mi oczy.
Mhm.
Grałem przez trzy godziny jedno ujęcie, a nie grały mi oczy. Dopiero nas-, nasunął mi myśl, e, żebym sobie wyobraził na przykład, że go... Co bym z nim zrobił na przykład, z tym gościem, tak? Bo go, bo go nie trawi po prostu pod tym kątem, nie?
Z facetem? Mhm. A.
Emocji. No to wtedy dopiero zagrały oczy w tym momencie. Więc...
Eee, jakby zaistnieć w telewizji to jest marzenie wielu, wielu młodych ludzi. Mm, myślisz, że ludzie, którzy mm, patrzą na ten zawód, na, na tę pracę tylko myśląc o dochodach, sprawdzi się, czy, czy nie ma szans?
Mm, znam takie osoby, które tylko na to się nastawiają, ale to nie, to nie na tym polega. Ja się temu poświęciłem na przykład i, i bardzo w to idę do przodu.
No to ja mam takie kolejne pytanie. Przepraszam cię bardzo, ale to jest temat, który mnie bardzo intryguje. Marzysz o deskach teatralnych? W przyszłości?
E, dostałem w ubiegłym roku, dostałem taką propozycję, ale mm, dużo chodzę do, do teatru. Dostałem takie zapytanie, czy nie zagrałbym właśnie w teatrze, ale jeszcze powiedziałem, nie w tej chwili, nie jestem jeszcze gotowy.
No to jest niesamowite, że tutaj u ciebie widać tą pasję, to jak mówisz, te, grasz tymi oczami, że ci się to strasznie podoba.
Ale jaką pokorę widać, słuchaj, Pawle.
Mhm.
Nie jest, nie jestem gwiazdą telewizyjną, tak?
Nie, nie.
Jutro będzie, jutro ma reklamę jakąś.
Słuchaj, gdyby dostał, gdyby ktoś inny dostał ofertę z teatru, oczywiście, że tak. Jestem obyty, dam sobie radę.
Z tego co wiem, mamy, bar-
Nie.
Super, bardzo fajne podejście, podoba mi się.
mamy bardzo mało czasu, ale już nie będziemy go męczyli zadaniem aktorskim, że piętnaście sekund, żeby coś tam robił. Gdybyś mógł wybrać jakikolwiek inny zawód, oprócz windykatora yy, i aktora, kim byś był?
Może byś po prostu został aktorem?
Oprócz, oprócz aktora? Nie, no chciałbym być aktorem. Chciałbym.
Mhm. Czy nie ma innego zawodu, jest tylko aktor,
Eee,
bo kochasz to, robisz to z pasją.
tak, e, robię to z pasją, przygotowuję się do każdej roli, jak dostaję brief od Norberta czy od Sylwii. E, przygotowuję się do każdej z ról. W briefie wszystko jest napisane. Kogo mam zagrać, jak mam zagrać, idę do nich na kawę, siedzę u nich godzinę, ze dwie, wypytując się każdego szczegółu.
Ty dosta- dostajesz brief od Norberta, co masz zagrać, a my dostajemy brief z reżyserki, że niestety nasz program dobiega końca. Naszym gościem był Paweł Kosecki.
Wydawca jest niegrzeczny dzisiaj. Serdecznie Ci
E...
Ja dziękuję bardzo za zaproszenie.
dziękujemy i, i, i życzymy, życzymy wielu, wielu ról.
I my! Dzie- I my żegnamy się z
Dziękuję bardzo.
Ale przypominamy o popołudniowych programach dzisiejszych.
Państwem.
Magia i życie z Małgorzatą Trzaskową. A Agnieszka przywita Was w premierze swojego programu Jesteś u siebie, a zaraz po niej przywita Was Adam Gronau i Marzenia do spełnienia. Do zobaczenia!